Witam serdecznie, Maciek z tej strony. Ki Soo Yeung Seat Arona FR Sapphire Blue. Nietypowo, z garażu. Jak widzicie, temperatura nie sprzyja do modyfikacji ani do w ogóle serwisowania samochodu. Dobra, już zdejmę swoją brzydką twarz z wizji. Pokażę Wam, co dzisiaj będziemy robić. A mianowicie w planach jest wymiana oleju w skrzyni biegów, wymiana oleju w silniku, która zresztą jest gdzieś tutaj na filmie, pokażę Wam się w prawym górnym rogu. Wszystkie te rzeczy znajdują się zawsze w opisie pod filmem. Tam oczywiście jest też namiar do mnie, jeżeli ktoś chce wspierać mój kanał, żeby poprawiać stale jakość filmów oraz żeby zostawić jakąś cegiełkę od siebie w ramach może podziękowania za to, że udostępniam i za to, że zajmuję Wam cenny czas, gdy oglądacie moje filmy. Ale dobra, blok reklamowy zostawiamy za sobą i przechodzę do tematu. Na początek rozgrzewamy silnik, jak słyszycie, samochód jest odpalony, bo zostawiony był na całą noc w garażu. Ja Wam przejdę do tego, może na pewno jesteście tutaj po to, żeby zobaczyć, jak wymienić olej w skrzyni biegów DQ200, automatycznej siedmiobiegowej skrzyni. To jest skrzynia ze suchym sprzęgłem. Nie ma tutaj, niepotrzebna jest dynamiczna wymiana oleju, wystarczy statyczna. No i do tego celu potrzebujemy, teoretycznie, najpierw zajmijmy się teorią. Według Volkswagena do skrzyni wchodzi 1,6, 1,7 litra oleju. Według specjalistów, tych, którzy zajmują się skrzyniami biegów, spokojnie można wlać 3 litry. Dokładnie tak jak słyszeliście, prawie dwa razy tyle można wlać do skrzyni biegów. Skrzynia biegów ma normalne suche sprzęgło, więc układ jest jak w manualnych skrzyniach biegów. Skrzynia ma swój korek zaślepiający i spustowy u dołu. Korek jest aluminiowy. Macie tutaj numer N10 037 105. Ten korek normalnie w ASO można zamówić. Podobnie jest z olejem. Olej to jest, on jest sprzedawany na litry, nie ma większych butelek. I to jest olej G055 512 A2. Ja zakupiłem dwie sztuki, później jeszcze doedukowałem się i trzecia sztuka nawet nie jest odpakowana. Oczywiście zamawiam ze stron oryginalnych producentów, czyli z ASO. Do tego będziemy potrzebować strzykawkę, najlepiej by było, żeby wprowadzić, bądź jakieś urządzenie, którym będziemy mogli wtłoczyć olej do skrzyni biegów od góry, przez odpowietrznik. I do tego oczywiście w zestawie przychodzi wężyk. Linki do wszystkich ofert będziecie mieli w opisie filmu, tak jak już wcześniej wspomniałem.
Do wymiany oleju teraz jest chyba już 41 500 km mam przebiegu. Miałem przy 40 wymieniać, natomiast no, życie. Olej na zimę 0W30. Na tabelce mam napisane, żeby wlewać 0W20. Ten samochód już 10 tysięcy kilometrów <clears throat> pomiędzy 20 tysiącami a 30 tysiącami zrobił na 0W30. Żadnych objawów. Ja od siebie jedynie mogę dodać, że na 0W30 minimalnie miałem odczucie, że spalanie jest wyższe. I twardość pracy silnika, ale to są subiektywne odczucia. Nie mogę Wam potwierdzić, że to na 100% występuje w każdym egzemplarzu. Natomiast no, warto to wziąć pod uwagę. Natomiast nic się nie działo. Tak więc tutaj będzie wlany olej 0W30, do tego filtr oleju i możecie mieć na przykład na filtrze oleju dopisek J, dopisek K, natomiast wszystkie te filtry są dokładnie takie same. To się różni tym, gdzie został filtr wyprodukowany, jaki jest numer partii produkcyjnej, albo na przykład dostawca części, czyli nie wiem, blachy do zmontowania filtra. Wtedy Volkswagen zmienia numerację tej ostatniej literki. I to jest filtr 04E 115 561H. Bardzo, bardzo. Ten sam filtr jest stosowany do silników litrowych 1.0 TSI. Do tego korek spustowy oleju i tutaj trzeba zwrócić uwagę, bo w tych nowszych konstrukcjach korek spustowy może być na imbus i może być dużo krótszy, bo występowały już w późniejszych wersjach występowały oczywiście oszczędności, czyli była plastikowa miska oleju, tutaj jest jeszcze stalowa. No więc tak, czekamy na rozgrzanie silnika. Ja Wam jeszcze chciałem od razu przy okazji pokazać, co sobie tutaj zamontowałem. Uwaga, bo może być brudno, możecie się zaskoczyć. O, temperatura płynu chłodniczego już osiągnęła 90 stopni. Jak widzicie, doładowanie na środku jest 0,4 bara na postoju. Natomiast zwrócę też uwagę, przy odpaleniu silnika dzisiaj to doładowanie na początku jest podniesione i sięgało prawie 6,06 bara, a dokładnie było 0,57 i stopniowo spadało. Silnik trochę niespokojnie pracował, natomiast gdy się uspokaja, nagle spada do 0,4 i jest stabilne. Czekamy na chociaż podniesienie temperatury oleju do 50 stopni, bo wskaźnik pokazuje od 50 stopni. A ja w tym czasie otworzę maskę. Oczywiście musimy otworzyć drzwi, takie zabezpieczenie.
On sobie po przebiegu 40 tysięcy przeszło, spokojnie cyka, jak widzicie. Kiedyś tam wspominałem, że pojawiają się na nim takie nieraz nierówne wibracje, ale te rzeczy zostały, że tak powiem, one przestały występować. Przy niższych przebiegach do około 10-15 tysięcy kilometrów miałem takie objawy. Natomiast teraz już bardzo fajnie i sprawnie pracuje. Dodam też, że stosuję paliwo 98-oktanowe. Ja tak samo powtarzam znowu, subiektywne odczucie. Odczuwam, że jest lepiej się zbiera, ma lepsze przyspieszenia. No i może też mieć to wpływ na to, jak ten silnik pracuje. Ok, zejdziemy sobie pod samochód, osłonę już odkręciłem. Wiele osób pyta też o to, jak sobie radzę na przykład z odkręceniem w osłonie tych plastikowych, nie wiem, kołeczków. To już Wam pokazuję. Biorę sobie płaski śrubokręt, taki jak tutaj. Jeżeli ona jest zamontowana, ona ma tutaj kształt Torxa, ale jeżeli go umiejętnie śrubokręt płaski włożymy, bez problemu ona się wkręca i wykręca. Można ją zdemontować i wychodzi w całości. Jest to jeden z trudniejszych <laughs> elementów w demontażu osłony. Dodatkowo do osłon w ASO za każdym razem proponują montaż śrub z klejem. Są to bardzo grube śruby i naprawdę jeżeli wymieniamy sobie olej sami, nie ma sensu kupować kolejnych nowych, a do ASO warto wziąć swoje, bo wiemy przynajmniej, że nam je wymienią. Trudno jest mi uwierzyć w to, że za każdym razem wyrzucają i montują nowe, ale za to to mamy na fakturze policzone. Schodzimy na dół, pokażę Wam co i jak to wygląda. Może być trochę ciemno, natomiast zadbałem troszkę o światło, powinno być ok. Mamy tutaj skrzynię DQ200, mamy miskę olejową silnika, filtr oleju wymieniany był w ASO. Jestem bardzo ciekawy, czym go dokręcili i czy będzie się go dało odkręcić. Ja jak dokręcałem, dokręcam ręką i jego później ręką można wykręcić. Obstawiam, że w ASO zrobili to narzędziem i jest tak dokręcony, że nie będę go w stanie ruszyć. Dobrze, przejdźmy do korka spustowego oleju. Jest on tutaj. Znajduje się. Kupiliśmy dokładnie taki sam. Mamy tutaj numery skrzyni 0AM 301 107. Jak widać, skrzynia sucha. Oczywiście osłona jest na całości tutaj, w każdym praktycznie miejscu. Więc jeżeli nie topimy samochodu, to nie powinno być problemu też z suchością tutaj. No i korek spustowy oleju. Te oryginalne najczęściej są jasne, nie takie ciemna stal i mają oznaczenie KKB.
O, widzicie, już trochę jest wypalony tutaj ten GPF, ten katalizator. Gumy. No jest w miarę ok. Układ hamulcowy, tu jest ten 312 mm zamontowany. Łączniki stabilizatora. Warto sobie też oczywiście jeszcze spojrzeć na swój samochód. Tutaj miałem luz, nie wiem czy pamiętacie. Nieprzykręcona była tam nakrętka piasty, ta na zewnątrz. Ale ASO nie widziało problemu, mówi, że to jest taka normalna rzecz. Tutaj dwuletnie auto, ale to powierzchowne. Mam też, wziąłem sobie taki preparat do zabezpieczeń. Nie wiem, może psiknę, a jak widzicie, są jakieś, no na sankach najczęściej. O, tutaj, zobaczcie, na spawach jakieś takie oznaki korozji. Właśnie to jest fajne, jeżeli ma się możliwość samemu zejść pod samochód na kanał, to wtedy możemy takie rzeczy obserwować. Tu jest jeszcze zbiornik płynu do spryskiwaczy. Może jak się uda dzisiaj, to jeszcze podłączę sobie ten czujnik poziomu płynu do spryskiwaczy. No to co? Odkręcamy jedną śrubkę, odkręcamy drugą śrubkę, oleje spływają, a my się bierzemy się za górę. A tutaj jeszcze moja twórczość po urwaniu kawałka Maxtona. <laughs> No, z tej strony nikt nie widzi. Taka pamiątka będzie na kiedyś. No, samego odkręcania korka Wam nie nagrałem, natomiast tutaj jak ścieka, ten olej bardzo ładnie wygląda. Jest taki miodowy wręcz. Nie widzę żadnych objawów. Zaraz zobaczę jeszcze na korku, czy tam coś nie było, czy ten korek jest magnetyczny, chociaż wydaje mi się, że on jest w pełni aluminiowy. Faktycznie nie było tego za dużo. Zaraz jak wyciągnę ten pojemnik, to Wam pokażę, ile mniej więcej tego było. A może nawet później, jak już naleję, to przeleję go do tych litrowych butelek. Zobaczymy, ile faktycznie weszło. No może mi tu skapło ze stówka, może 150 ml, to też doliczymy. Natomiast bardzo fajnie poszło. Tutaj już jest filtr oleju, śrubka wymieniona. Dokręcone jest. No dobre ASO, bo ręką dosłownie udało się odkręcić, co bardzo dobrze świadczy o tym, że nie dopierdzielają na chama. Jaki klucz jest do odkręcenia tej śrubki? To jest imbus. Bardzo gruby. Kurde, nie mam oznaczeń jego tutaj. Ale to jest przedostatni, tak? Co to jest? H12. To jest ten, o ile dobrze pamiętam. No, Nic nie ma, to jest aluminium, więc tutaj się nic nie odkłada. Dodam jeszcze do skrzyni DQ200, tej z suchym sprzęgłem, filtr oleju. Filterek jest w środku wbudowany w skrzyni, więc jeżeli będziemy chcieli wymienić filtr, no to trzeba demontować skrzynię. Zazwyczaj wymienia się go właśnie w momencie demontażu skrzyni przy okazji. Natomiast jeżeli chodzi o olej w silniku po 12 tysiącach kilometrów, no to powiem Wam, kurde, smoła. O, smoła. Albo on jest za słaby, 0W20, albo nie wiem. Ciemny jest dosyć. Nie ma opiłków oczywiście, przynajmniej tak wzrokowo na pierwszy rzut. Ale jest ciemny bardzo. Zalecałbym właśnie 30 tysięcy na takim oleju, to jest tragedia. No to przystępujemy do demontażu. Zaczniemy od demontażu filtra i jeżeli będzie konieczność, będziemy demontować akumulator oraz jego podstawę. Odpowietrznik jest na skrzyni tam z tyłu, gdzieś pod zbiorniczkiem wyrównawczym płynu hamulcowego. Rozpoczynam. Światło jest, powinno być dobrze widoczne. Zawsze te prace garażowe nie sprzyjają do tego, żeby był dobry obraz. Czyli demontujemy filtr razem z tą rurą, tym tipem. Nie ma żadnego problemu. Ten uchwyt możemy złapać kombinerkami. Oczywiście są do tego odpowiednie przyrządy, no ale natomiast trzeba je mieć. Demontujemy obudowę. Nie bójmy się, że zginą nam śrubki, bo one się trzymają w obudowie. Jest ich łącznie 7. No i demontujemy. Filtr w zasadzie moglibyśmy zostawić. Ja też zdemontowałem kratkę przeciwśniegową. Zobaczcie, ile jest brudu. Ale filtr był wymieniany jakieś 10-15 tysięcy. ASO życzy sobie wymianę. To jest numer filtra. Życzy sobie wymianę co 60 tysięcy bodajże, albo nawet 90. Zobaczcie tutaj pod mocną lampą, jaki jest prześwit. A teraz uwaga. No właśnie. To jest to, jaka jest wydajność takiego filtra i żywotność. I nie słuchajcie to, co mówią w ASO, że co ileś dziesiąt tysięcy. Jak tutaj wystarczyło, nie wiem, to nie ma chyba nawet półtorej roku. Ale to nie o tym. Jesteśmy na tym etapie. Tutaj jest podstawa akumulatora, akumulator, ale wydaje mi się, że nie ma potrzeby tej podstawy demontować. No jeżeli ktoś chce, to oczywiście może to zrobić. Natomiast jak widzicie, tutaj jest to cięgienko do zmiany biegów na takiej podstawce plastikowej. I umiejętnie Ja Wam tutaj zbliżę, ale to jest korek odpowietrzający, widzicie? Ja go kręcę teraz, obracam w rękach złoty pieniądz. Oczywiście mógłbym go teraz wyjąć, ale zrobię sobie to już po prostu bez Waszej obecności. Będzie mi dużo łatwiej. Natomiast wydaje mi się, że dostęp do tego bezproblemowy. Druga sprawa, że będziemy wprowadzać ten olej wężykiem po prostu ze strzykawki, więc ja będę tu, nie muszę tam nic oprócz wężyka wprowadzić, a ten korek, jak widzicie, on się obraca w palcach i on jest wyciągany. Skrzynia, ja to kiedyś gdzieś tam wspominałem, skrzynia nie ma ciśnienia w sobie. Dlatego też nie ma przeciwwskazań ku temu, żeby wlać w nią więcej oleju. Po prostu poziom oleju podniesie się na pewny poziom i one mają wadę taką, że choinki się zacierają, czyli nachodzące na siebie tryby skrzyni, ponieważ ich górna część jest odsłonięta przez mniejszą ilość oleju. Dlatego zaleca się wlewać więcej. No i właśnie, skrzynia jest bezciśnieniowa, więc nawet jak wlejemy dużo oleju, to nie wytworzy się tam ciśnienie, które spowoduje jej, nie wiem, nieprawidłową pracę, bądź też <laughs> nawet w skrajnych sytuacjach, jakby było duże ciśnienie, to mogłoby ją rozerwać. Tak więc lejemy więcej oleju przez ten odpowietrznik, który Wam tu wskazałem. Jeszcze wejdę, spróbuję Wam jak najdokładniej pokazać. Widzicie ten nypel? Tak, to jest właśnie on. Tutaj po demontażu tej rury dosłownie to jest odkręcenie kilku śrubek, demontaż tego mocowania i już jesteśmy na miejscu. Dobra, no więc mamy przygotowane. Wężyk już jest wprowadzony. Spróbuję Wam zbliżyć, bardzo jest tu niewygodnie, natomiast na nim jest nypel. Zrobiłem sobie jeszcze taki dodatkowy wężyk szerszy z czarnego, po to, żeby nigdzie nie polać tutaj. Jak widzicie, wystaje nypel ze skrzyni, z obudowy, a on jest widoczny dopiero po demontażu właśnie tej zatyczki. Ta zatyczka ma nawet na sobie numer nabity, to jeżeli da się odczytać, to Wam tu go gdzieś napiszę, gdyby Wam zginął. No i po prostu w ten sposób też właśnie specjalnie z tym nyplem, żeby nie pociekło nigdzie. Nie chcę tutaj czyścić całej skrzyni, nie chcę też marnować oleju. Do tego dojdzie strzykawka z olejem. I teraz przejdziemy do dokręcania korka. Tak jak mówiłem, on jest aluminiowy, bo jest, tak mi się wydaje, bo jest mega lekki. I dokręcamy go dynamometrycznym kluczem z mocą 40 Nm. Dodam jeszcze kluczem dynamometrycznym dokręcamy również śrubę spustową oleju w silniku 23 Nm. Klucz taki fajny dostałem od widza, dziękuję serdecznie, pamiętam o takich rzeczach, doceniam mocno.
No i przystępujemy do przykręcenia śruby i wlewamy 3 litry oleju. Druga strzykawa już leci. Muszę powiedzieć tak, że no, przez grawitacyjnie też jakoś schodzi, bo widać nawet bąbelki powietrza schodzące w wężyku. Natomiast używając strzykawki, no takie pół litra to trzeba 5 minut liczyć. Z racji tego, że nie chcę po prostu tam sobie niczego ubrudzić i tam nie ma, że tak powiem, jest wtłaczane, a nie przez to, że gęstość oleju jest jaka jest oraz to, że prawdopodobnie ciśnienie się tam tworzy, no to wpuszczanie oleju trochę trwa. Jak widzicie, tutaj grawitacyjnie to schodzi. To jest pierwsza butla, czyli litr. No myślę, że trzeba sobie zarezerwować na to minimum 30 minut. Troszkę czasu to zajmuje. Druga butelka, drugi litr wlatuje. W zasadzie półtorej teraz właśnie po tym, 500 tu mam. No ale i z biegiem czasu i sił utraty, no to człowiek wymyśla różne patenty i Wam teraz pokażę, co wymyśliłem. A mianowicie odłożę sobie GoPro na chwilkę. Wkładamy strzykawkę, wlewamy oczywiście. Tam nadal na dole jest suchutko. Zostaje nam trochę powietrza, prawda? No i w zasadzie, tak jak mówiłem, grawitacyjnie też by to spływało. Natomiast zrobimy tak, tu mamy włożone. Tutaj sobie podłożyłem rękawiczkę. Odwracam do góry nogami. I tak, najpierw idzie powietrze. O może tak, stąd, żeby się nie giął przewód. Najpierw schodzi powietrze, zeszło powietrze, a teraz spokojnie opieramy się na czymś i wystarczy czekać i wciskać. Jak widzicie, olej ładnie sobie płynie, bo jeszcze bąbelki widać. No i co? I czekamy. Uporczywie długie czekanie, natomiast wprowadza się, a tam mamy idealnie sucho. Nic nie było robione, proszę pana. Jak już trochę wężyk, jak już trochę strzykawka zjedzie w dół, opieram się tutaj na tym, na rękawiczce, ale również dobrze mogę sobie tą rękawiczkę podłożyć tam i wciskam po prostu w dół. I tak to leci. Ostatnia strzykawa, ostatnie 500 ml oleju będzie właśnie wpuszczane do układu. Tam jest idealnie suchutko, tak jak miało być. Korek, przypominam, 40 Nm do kręcenia. No i weszły trzy butelki. Teraz jest 2,5, no ale zaraz będzie 3 litry oleju w skrzyni. Jak ściekał olej, pamiętacie, mówiłem Wam, że jest fajny, taki kolor ma nawet przyzwoity. Tylko że jak on się ustał już w pojemniku, no to już taki kolorowy nie jest. Zobaczcie. Czarna kawa. Kolorystycznie praktycznie jak ten silnikowy po 12 tysiącach.
Ale na ściankach jeszcze jako tako. Zaraz sobie wezmę, zleję go do tych litrowych butelek. Zobaczymy, ile fizycznie go było. Natomiast wydaje mi się, że nie było tutaj nawet 2 litrów. Tak wygląda jeszcze jako tako. Natomiast jak on się ustoi, to już nie jest taki przyjemny w odbiorze. Zobaczcie, spróbuję. Jest jakby taki trochę metaliczny. Tak mi się wydaje, że jakby cokolwiek zawierał. Oczywiście tutaj te resztki to są chyba z tego pojemnika, który był rozcinany. Natomiast on jak płynie, jest taki trochę, no. Jakby ma taki kolor metalizowany. Ile tego jest? Kurde, jeszcze by weszło, a tu praktycznie już niewiele co zostało. Jeszcze trochę, zobaczmy. No nie, no to prawie na jedno posiedzenie. Zobaczmy. Jest 800. No jeszcze nie ma nawet litra. A tutaj nic nie zostało. Zobaczcie to, co tam było w tego oleju. Jeszcze stówkę, proszę. Tak? Mhm, no powiedzmy. Okej. To tu mamy litr. I tą resztkę. <laughs> Tak jak mówiłem wcześniej, nie wiem, setka może się straciła. No, to jest brud z pojemnika. Tutaj nie ma się co ten. To jest brud z pojemnika. Ale ilość oleju no jest przerażająco niska. Gdzie tu jest podziałka? Pokaż podziałkę. Jak zleci cały. Nie wiem, czy widzicie, ile tego wyleciało. Tu jest 350 i tu jest litr. Mamy łącznie 1350 ml. No niech będzie setka stracona. Jest 1,5 litra oleju. W tej chwili wlewamy 2 razy tyle, co weszło. Wiadomo, są miejsca gdzieś na zębatkach, zanim olej ścieknie. Tam na pewno zostało ze 100, może 200 ml, ale na takiej ilości oleju pracuje skrzynia, na której jeszcze do pewnego czasu, jeszcze parę lat temu mówili, że nie wymienia się oleju. Tak więc ta wymiana chyba powinna pomóc. Dobrze, uzupełniam dalej olej i kończymy. Doładowanie, tak jak było wcześniej, 40, ale uwaga.
O kurde. Nie gazuję go za bardzo, bo jest zimny, tak jak mówię, ale posłuchajcie. No, <laughs> nie wiem, czy tego się spodziewałem. Dobra, resztę rzeczy zobaczycie później. To na razie tyle. Jeszcze tam później dogram chwilę z trasy. Pozdrawiam serdecznie, cześć.